Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Uwaga, uwaga, do wygrania macie również rękawice Hydra Szmaragd, słuchajcie. Koszt ich to jest czterysta dziesięć złotych. Jedyne co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w takim konkursie, to wystarczy dołączyć na mój serwer Discord. Drugi link w opisie. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i życzę wam powodzenia w wygranej. Widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z moim widzem, słuchajcie, bo... Bo tak, bo tak. I miałem trzydzieści ka przed nagrywaniem, a ja mam piętnaście niestety, bo wywaliłem i widz tutaj jest i decyduje tutaj. To mów, co na start robimy.
Tak, z racji, że ten złodziej mnie okradł, to y, <laughs> dzisiaj go okradnę ja. Y, w bitewkę od razu na pewno, w bitewkę.
Bitwa? Jakaś gruba chyba, co?
I tutaj, nie, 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 Fire Serpencik, ale na cztery, żeby był dobry zysk. Czuję w kościach, czuję, no, czuję w kościach, że tutaj, kurde, może się ten Fire Serpencik, kurwa, potoczyć, bo to by tak dzisiaj dobrze dropi.
Jedna sztuka?
Ale to tak dobrze dropi.
No właśnie teraz przejebałem. piętnaście ka w sumie dwie dychy prawie.
Że ty, kurwa, nagrywania nie miałeś wtedy, ja pierdolę, nie?
No, zaraz pokażę też historię bitw. Tam wygrane były grube, no.
O, no możesz pokazać, kurde, bo tam jest ciekawie.
Gdyby kurwa taki fejdzik wyleciał chociaż, to, to już będzie dobrze, nie?
Przed chwilą siadł, nie? Z Fire Serpenta.
Salonik.
O, i dla ciebie, i dla ciebie.
No dla mnie, no dobra, to, to jest fajny profit jak na tą skrzynkę. To już jest pięć, pięć ka, no to spoko.
Ile? O, no to dobra, to jest dobrze.
To jest cztery ka na plus, cztery ka na plus na start.
Myślałem, że mniej trochę.
Dobra, co dalej, co dalej?
Mm, możemy zrobić jakąś grubszą taką. Jak, co sądzisz?
Grubszą. O, tutaj jest ta bitwa chyba. O, dwadzieścia dwa tysiące.
No to jest to.
dziewięć ka.
Jebany Fate i A W P Fate.
Dobra, ile mamy tutaj kaski teraz w tym momencie?
dwadzieścia?
dwadzieścia, dwadzieścia, no dziewiętnaście.
To tak, żeby też nie za dużo. To może jeszcze raz te konduktory. <laughs>
Konduktory, ile sztuk?
No, nie wiem, daj cztery może.
cztery sztuki.
Albo nie, trzy, trzy, trzy. Bez przesady, bo one chujowo dały wtedy.
No, ile gr-, dobra.
I na trzech.
No oby teraz kurwa dały, bo te konduktory to jest taki...
No te, ale nie, no muszą, kurwa, wcześniej takie gówno dały, że to jest nie...
No jednak tysiaka.
Ty to chyba żadnego skina nie trafiłeś w ogóle.
O, jeszcze jakiś oponent dołączył.
Kurwa, jakiś bogaty musi być.
No, jakiś gość. Ale przejawia to, ja, ja to czuję, że on to... Nie no, wygra. Wygra to jak chuj.
Nie no, przepierdoli to, zobacz.
Patrz, patrz co mu leci teraz, hopia. Dobra, gówno leci.
Gówno.
dwadzieścia cztery grosze.
White Lily tutaj, proszę.
Mm. Oj, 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 oj.
Kurwa, kał, skał za tysiąc, no.
tysiąc pięćset.
White Lily, proszę okraść tam kurwę. No nie!
Kurwa! Nie, dobra, te konduktory ewidentnie nie.
Skrzynka. No, ewidentnie.
Zrób ty coś, zrób ty coś, ja się muszę poduczyć trochę od ciebie.
Dobra, no to stary, trzeba robić ogólnie tak. Jak się bawić, to się bawić.
<laughs> No, no.
Nie możesz, stary, robić, wiesz, chuja muja, kurwa, tylko musisz polecieć na grubo. Czyli musisz zrobić tak za dziesięć tysięcy battle na trzech graczy, nie?
O kurwa. O kurwa.
Zostaje mi sześć ka, jak to przegram.
Wariat.
sześć ka.
Ty jesteś wariat.
No, emo no stary, trzeba grubo wlecieć po prostu, bo wiesz, tutaj jest do wygrania dobre pięćdziesiąt ka, nie? Jak dobrze sypnie. O kurwa, dwa najgorsze boty.
Jak nie więcej.
Przegrałem, przegrałem.
O kurwa.
O te pandorki bym przytulił. No proszę. GeForce Skins, kurwo. Oj chuj.
Oho.
Nie zapowiada się na wygraną.
Ej, Lightning Strike trójkę prawie?
O kurwa.
Ej, no nie.
tysiąc złotych.
<laughs> Jakie załamanie.
Kurwa talon.
O, o.
No i chuj, patrz, oni...
Uwaga, uwaga, ostatnia, ostatnia, ostatnia decydująca, uwaga.
Nie.
Jeszcze te skiny, co ty drepnąłeś wtedy, nie?
trzydzieści k.
Ale ci faka pokazali, ale ci faka pokazali.
Dobra, stary, musisz zrobić grubą bitwę, nie?
Kurwa.
Kurwa, budżet.
W moich rękach.
All in, stary, sześć tysięcy dwieście.
O kurwa.
All in lecimy i chuj.
To, to może na więcej skrzyneczek, co? Żeby chociaż, żeby chociaż kurwa trochę odcinka było.
No, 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 no. <laughs> Dobra, to wybieraj, no.
<laughs> Dawaj tako. Full Rapanui i chuj.
Mówisz?
No tak czuję, nie?
No i za dwie stówki dobiorę jakiegoś, kurwa, Face'a.
Chase'a.
Na ilu dać, kurwa, na trzech?
Dawaj na dwóch, dawaj na dwóch, chociaż wygrasz to. Wierzę, że to wygrasz.
No stary, to już jest all in, zostało mi, <laughs> kurwa, trzydzieści jeden groszy.
No jakbyśmy to na trzech... <laughs> O kurwa, budżet jak ja masz teraz. Mówiłem, że okradnę go złodzieja.
Nie no, okradłeś mi, stary chłopie, na trzydzieści tysięcy, nie?
<laughs>
No, to już chociaż mamy tytuł, kurwa. <laughs> No to nieźle, no to nieźle, ale chociaż jeszcze nic nie wiadomo, kurwa, tego, no, tego tam ten, kurwa, nożyk by się przydał. To mu prawie wyleciał.
Albo taki Fire Serpent.
No dobra, tutaj wpada coś, chociaż.
O, no dobra, tutaj coś jest.
Skrzynka na plus.
Wartość skrzynka, no.
Okej, to jest, to jest...
O, i Icarus za dwa i pół.
Dobra, może wrócimy do gry, nie? Ale tu wszystko może się zdarzyć. No tu wszystko może się zdarzyć.
On, on ile? Stówę, dobra, uf.
Na razie cztery skrzynki za nami, leci piąta i słuchajcie, C R X-ik to jest stówka niecała.
Ale na razie skrzynki są na zero ogólnie. Od teraz się zaczyna minut. O, dobra.
tysiąc pięćset, dobra, ale czy to się zwróci w ogóle, stary, jak mu nic nie leci?
Widzę właśnie, mogłoby mu coś dać. O, ma, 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 ma. A nie.
No nie ma, stary. Stuwa to... No zawsze stuwa lepsze to niż dwanaście złotych.
No ale kurwa, no redlining za stówę, no ale...
Okej. Nie no, tu on nawet mi tysiaka nie da. Stary, pięć stów może da.
Ej, tu jest stara...
O chole... O kurwa.
O, o, o. Ile ty masz?
Wyjebałem.
<laughs> Ile ty masz? O, o.
Przegrałem, przegrałem. O kurwa, je... chociaż czekaj. dziewięćdziesiąt. Czekaj, czekaj, czekaj.
O! Za dwadzieścia złotych czterysta ci...
Nie.
Skrzynka z dwudziestu złotych mu dała czterysta.
Kurwa, stary. O ja pierdolę, trzydzieści jeden groszy na koncie. No dobra, mam jakieś tu skiny, kurwa.
No to teraz patrzysz jak ja. Od kurwa stówy do kosy.
No i chuj, kurwa, dobra, kończymy ten odcinek, nara.